Jestem elektrykiem, więc to oczywiste, że wiem, co to faza.
Jestem elektrykiem, więc wiadomo, że płacę mniej za prąd.
Jestem elektrykiem, więc wiem, że uprawnienia można znaleźć w chipsach.
Jestem elektrykiem, więc to oczywiste, że potrafię ogarnąć makaron.
Jestem elektrykiem, więc wiem, dlaczego żarzą wam ledy. Mogę powiedzieć, ale to kosztuje.
Jestem elektrykiem, więc to oczywiste, że uwielbiam zapach smażonego polwinitu o poranku.
Jestem elektrykiem, więc wiem, że jeżeli nie możesz naprawić czegoś młotkiem, to masz problem natury elektrycznej.
Jestem elektrykiem i wiadomo, że jak saper mogę pomylić się tylko raz.
Jestem elektrykiem, więc wiem, że kiedyś było tylko zerowanie i wszystko działało. A teraz jakieś cuda wymyślają. Jestem elektrykiem, więc wiem, że urządzenia elektryczne podłączone do prądu działają lepiej.
Jestem elektrykiem, więc wiadomo, że muszę współpracować z hydraulikiem.
Ludzie mówią, że różnicówka musi być zawsze z lewej. Ja jestem elektrykiem, więc wiem, że wcale jej nie potrzeba.
Jestem elektrykiem, a jak wiadomo, elektryka prąd nie tyka.
Ale pamiętajcie, tylko elektryka nie tyka.